Cześć dziewczyny! Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać o komforcie. Komfort ma wiele wymiarów i na pewno różne rzeczy się na niego składają, ale domyślacie się, że na tym kanale chciałabym skupić się na komforcie w czasie okresu. Chyba wszystkie znamy tę obawę, którą mamy z tyłu głowy, kiedy nosimy podpaskę. Czy jej nie widać, czy się nie przesunęła lub czy nie przecieka. I takie myśli potrafią nam zepsuć cały dzień. Szczególnie jeśli mamy do zrobienia coś ważnego, mamy trening lub nie chcemy, żeby okres powstrzymywał nas w codziennych działaniach. Czy to jest komfortowe uczucie? Opowiadałam Wam już o tym, że kiedyś trenowałam taniec na szarfach. Żeby robić to bez ograniczeń, potrzebowałam czegoś, co gwarantuje mi niezawodną ochronę i swobodę ruchów przez cały trening, czyli po prostu komfort. Kiedy trenuję, tańczę czy przepływam swoje dziesięć basenów, chcę dać z siebie wszystko i móc nie zaprzątać sobie głowy okresem. Chcę się skupić i wykonywać każde ćwiczenie jak najlepiej, tak jak i pewnie Wy. A tampony mi to gwarantują. Dopasowują się do mojego ciała, dzięki czemu mogę robić to wszystko z zupełnie spokojną głową. Muszę Wam się jednak do czegoś przyznać. Zanim na dobre stałam się fanką O B, stosowałam tampony okazjonalnie, jako produkt do zadań specjalnych, który nie zawiedzie mnie w sytuacjach, kiedy najbardziej potrzebuję pewności. Dopiero po jakimś czasie zorientowałam się, że skoro tampony sprawdzają się w najbardziej wymagających sytuacjach, to tym bardziej sprawdzą się na co dzień. Po tym odkryciu zaczęłam zwracać uwagę na to, że niezawodna ochrona i komfort mają też duże znaczenie podczas wykonywania codziennych czynności. Jazda komunikacją miejską, chodzenie do szkoły, na zakupy czy bycie na imprezach, w tych sytuacjach również chciałam czuć się komfortowo. Po co się martwić, czy coś nie przecieknie, nie przesunie się? Dostarcza nam to tylko niepotrzebnego stresu, który powoduje, że albo nie możemy się skupić na wykonywanej czynności, albo nie sprawia ona nam tyle radości, co zwykle. Po co się tym denerwować, skoro jest o wiele bardziej wygodna metoda? Moje odkrycie doprowadziło mnie do tego, że niezawodną ochronę i komfort można mieć od pierwszego do ostatniego dnia okresu. Lepiej późno niż wcale, prawda? Ciekawa jestem, jak jest u Was z dobieraniem ubrań w zależności od dnia cyklu miesiączkowego. Bierzecie to w ogóle pod uwagę? Wiem, że niektóre dziewczyny przed okresem noszą luźniejsze ubrania, a w czasie okresu noszą tylko spodnie. Ja sama nie lubię się jakoś ograniczać pod tym względem. Nie lubię, kiedy okres powstrzymuje mnie przed noszeniem moich ulubionych ubrań. Z tamponami nie mam takiego problemu. Nie muszę wkładać spodni podczas upałów, kiedy pogoda ewidentnie sugeruje mi sukienkę albo spódnicę. Na dziś to tyle z mojej strony. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach pod filmikiem. I do następnego razu!